Działa.
Działało. Tylko że nie próbowaliśmy nigdy. Dobra. Eee, pff, dobra, wezmę sobie normalny jakiś ekwipunek. Wezmę termometr. A to jest ta mapa. Gdzie wy poszliście?
Świecznik?
E, ja do prądu poszedłem, jest już włączony.
Okej.
Sprawdzę ci na pewno, uwaga na F P S-y.
Tylko nie pamiętam teraz jakoś to jest posrany ten temperatura była, nie?
Co sprawdzisz?
Dziwnie graliśmy.
Nie wiem, co sam Seba gadał. O kurwa, już wiem, o co mu chodziło.
O co?
Żeby zlagować tam komputery, klika cały czas prąd.
<laughs>
Ty, ktoś się drzwi otworzyły, nie?
Lepiej jakoś tak, nie wiem.
Słyszałeś to? Z lewej?
Nie. To się domyślnie są zapalone światła?
Nie wiem. Może ktoś zapalił. Ja myślę, że to jest ta druga mapa, kurde, Prison, a to Asylum.
Nie tym razem. Coś na tej mapie te, no, Ouija boarda.
No nie wiem, czy to nie jest losowe całkowicie, że we wszystkich pomieszczeniach wszędzie.
Już pewnie jest kilka wybranych, ale na tych małych domkach to jeszcze wiem, ale na tym to nie mam pojęcia.
Mam, mam, mam.
Masz? Tutaj?
Tu.
Ty, ale wiesz, że jak szedłem tutaj z Zagorem wcześniej, to słyszałem, że gdzieś tutaj się drzwi otwierały same.
Ty może na dole.
Jest freezing.
Piętrowy przecież, nie?
Nie, Seba znalazł, wiesz? Ju- już tutaj.
Już? Ja go nie słyszałem.
To, to było tutaj, to było tutaj, mówiłem. Z tej strony słyszałem, że się drzwi otwierały.
No i był otwarty, jest freezing.
Otwarte były.
O kurwa.
No jest freezing.
Cztery, cztery.
Kuleczka.
Dobra, spróbuję z nim po pogadać. Hello, are you there? Can you hear me? Can you talk to me?
Wyjdźmy może, bo już tam.
Trzech
Why are you
Może wyjdziemy?
nagrywać? Nie.
here? Why are you here? Who are you? How old are you?
Trzeba, wiesz, żeby, żeby te niektóre teksty piknąć.
Are you friendly?
Że co?
Are you hard?
Bo rasizm tu leci, więc wiesz, YouTube się zbanuje.
A. No niby. A chuja nie zarabiam na filmach, nie zbanuję mnie.
E, no coś nie chce gadać ten duch.
O, trójeczka jest.
Kurde, mówię, czemu ja Seby nie słyszę? Ja go mam na dziewięciu procentach, nie?
Bo się zmienia, wiesz? Czasami się ustawienia audio pierdzielą i się zmieniają osoby. Czasami Maćka mi podgłasza do stu, a na przykład ciebie do dziewięciu też daje. I co, nic.
Who are you? Why are you here?
Dobra, trzeba iść po itemy chyba, nie?
Mhm.
Jakieś kamery.
Ja, duch ewidentnie nie chce gadać.
Ty, bo coś mi się kurwa psuje w O B S-ie, nie wiem, przez tą kartę graficzną słabą i nagrywa mi się w pięćdziesięciu pięciu klatkach teraz.
Ej, dobra, ktoś musi wziąć Smart Sticksy do questa, nie?
Ale to jest quest do ucieczki, kurde, to gościu. To musi być hunt. A tu mamy Sanity jeszcze
No, ja bym chciał.
Spa...
sporo.
Spalimy zioło, będzie wesoło.
Dobra, co wzięliście?
Ja sticksy wziąłem.
Dwie kamery, sticksy.
No, kamerka.
Dobra, to ja wezmę Spirit Box już był, to wszystko już mamy. To wezmę krucyfiks i nie wiem. I drugą U V-kę.
Powiedziałbym coś, ale sobie daruję.
O, kość, czekaj.
Ekipa filmowa, to?
Prr.
Dobra, panowie, co nagrywamy tutaj?
Vloga.
Vloga mówisz?
One man, one jar.
Wypuszcz-,
Dawaj.
Fake Asylum.
wypuszczoną fake asylum.
<laughs>
Jakie jest polskie słowo na asylum?
Wariatkowo?
Psychiatryk? Nie wiem.
Ja też nie wiem. Może psychiatryk, no.
Jak jest więzień, kurde? Prisoner.
Prisoner.
Step prisoner, help me.
Inmate.
<laughs> I'm stuck.
O nie.
Potrzebne te statywy na takie małe pomieszczenie?
Oczywiście.
Lepiej widać. Ale to ty dzwonisz. To w ogóle już w progu jest zimno.
Pizga gdzieś, kurde, słabo ocieplony.
Zastanawiam się, jak krucyfiks działa. Ponoć jakiś dźwięk teraz wydaje, jak zadziała. Takie piknięcie czy coś.
Powiedz coś, gówniaku.
Proszę opuścić salę. Ja sobie porozmawiam z więźniem.
Give us a sign. Dobrze.
Daj nam przydział, dokładnie.
Wiesz, jak da znak, to mnie stara tu wciągnie duch.
Mamy tyle sanity, że to musiałoby być chyba Banshee.
Hello, how old are you?
How old are you?
A ile było, bo nie sprawdzałem?
siedemdziesiąt mieliśmy średnią.
Dużo jeszcze.
Are you friendly?
Na dużych mapach wolniej spadł.
Tak szybko go znaleźliśmy.
Did you kill someone?
O.
O, skurwys.
Ty pięć chyba jest.
Które jest E M F?
Cztery.
Jest pięć, jest, jest pięć, jest pięć,
Cztery.
Ile?
jest pięć.
Cztery, ty kurde.
Ja przez drzwi widziałem pięć, cholera.
Cztery, no.
No cztery.
Ale ja będę musiał obrabiać ten materiał. Jak widzę, jak wykresy głośności lecą wysoko, jak coś gadacie.
<laughs> Did you kill
Będziesz miał
Show yourself.
someone?
zajęcie.
Show yourself.
Show me your... No.
Dobra, to czekajcie tutaj, ja idę jako kameraman. Zobaczcie,
Ja
Nie, jest pięć, jest
czy orby są.
bym Ouija boarda.
pięć, jest pięć, jest pięć. Było pięć.
Jest, teraz jest pięć.
Ta? Dobra. Rozumiem.
Mówiłem, że jest pięć.
Ale nadal coś. Ty był... Czekaj, co? I czemu tu prąd nie działa?
Ale jest prąd tutaj, widzę, świeci się. Dobra, sprawdźmy, czy są te orby. Dużo sanity mamy dalej, pięćdziesiąt procent ponad. Są orby. To wszystko mamy, ta? Kurde, nie działa global, czy co? Chyba global nie działa. Halo, panowie! Czy, czy global wam działa?
Halo! Mhm.
To mówię, że już wszystko mamy.
Dobrze, już wracamy.
To było słychać.
Bo chyba ktoś... Ktoś przez globala chyba chciał powiedzieć coś i nic ten... Nie było słychać, więc nie wiem. Dobra. Maciek spokojnie nic nie zarabiał na YouTubie. Mogę takie rzeczy wrzucać, nikt mnie nie zbanuje. Nie wiem, czy widzieliście w ogóle, nie, że ten, coś tam na YouTubie, że banują nielegalne rzecz, coś tam, a pozwalają naked yogę wrzucać na YouTube'a. Nie wiem, czy widzieliście, co to jest. Że nagie gościówy jogę, kurde, robią, nie?
Tak, tak.
I ja nie wiem, jak to się...
No tak samo na Twitchu, na Twitchu tak samo jest.
Nie, nie.
To dalej na YouTubie
Zaraz sprawdzę.
Nie, nie, z...
ja to oglądam, patrzę, mówię, kurwa, jak to jest możliwe, że to na YouTubie w ogóle jest możliwe? To jest, to jest na YouTubie w ogóle możliwe.
nie zobaczę, nie uwierzę.
No to wpisz, no, naked yoga.
Dawaj, startuj, póki go nie ma.
Szybko. Trzeba wystartować póki fapie. Halo, halo, Zagor, jak tam? Oglądanie, on teraz nic nie może gadać, kurde, musiałby grę zmaksować.
Oj, cholerę, chodź, halo, co się...
Co?
Co się stało? Kto na to pozwolił?
No właśnie.
Kurde.
<laughs>
<laughs> Co?
A widziałeś komentarze tam pod tymi filmami? Tam jest taka gościuwa, co tam milionowe wyświetlenia na tym robi, nie?
Nie, nie. Ja pierdzielę. Nie, jak, jak to doszło w ogóle? Nie wiem.
<laughs> Dobra, jakie są zadania? O Boże, ze świeczką jest, dobra. No to ja już wiem, co będę robił. Dawaj mi świeczkę.
A co tam ze świeczką? Aha, że zdmuchnął. No, tak to się kończy, kurde, ten. No, ten, jak się to zwie.
Co?
No. Jak sobie przypomnę, to dokończę. <laughs>
Okej. Ładna toaleta. Za duża moim zdaniem, to jest źle zaprojektowane. Po co aż tyle miejsca w toalecie?
No wiesz, niektórzy lubią mieć duże sracze.
Marnowanie przestrzeni. O Boże, ja nic nie widzę przecież z tą świeczką. Blow my torch, że tak powiem. <laughs>
Mi się ta piosenka przypomniała. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby.
Nie znam.
Kurde, jak to nie? Florida to śpiewa.
Nie znam.
A, idź ty. O, kluczyk.
Nie, bo ja mam jeszcze termometr, nie? Może ja popatrzę coś.
Ja mam mefa tylko.
A się wolno odświeża ta temperatura. Co jest, kurwa? Co? Ty, czekaj, czekaj, czekaj.
Co, co się tam, co się tam dzieje?
Nie wiem. Dziwnie jakoś tutaj. Albo za ściany łapie?
A co, skacze ci tak między osiem a trzynaście?
Nie, jak stoję w miejscu jest trzynaście, a jak podchodzę tu pod ścianę, to jest osiem, siedem.
Bo mi... No to tak samo było w poprzednim pomieszczeniu u mnie.
No to nie.
Chyba się, chyba się, chyba się nagrzewa jeszcze dom.
Może.
Chyba mam na dole.
Ten co już znalazł. Znowu.
A idź.
Co już znalazł?
Ty to może spod podłogi łapało.
Chyba koło warsztatu tam w łazience.
Idę ze świeczką. Niech mi... Blow my candle. Kurwa, gdzie to się idzie? Nic nie widzę.
Do kuchni.
Dobra, no, wiem jak ta mapa wygląda, więc...
Dobra, jest tu, jest tu, jest tu. Jesteś w łazience, bo drzwi przymknął.
Zgaś mi świeczkę, pajacu. Tak?
To zgasić. Nie, nie masz.
Tutaj? Ale tu jest ciepło bardzo. Nie, cztery stopnie, dobra, nieważne.
Freezingu raczej nie będzie, ale jest dwie, dwa M F, nie?
Are you there? Can you hear me? Can you talk to me?
No dobra.
A tak.
A tak?
O, powiedział, powiedział.
A, a tak, a tak the nigger.
Musisz takie rzeczy mówić, kurde? A jak mnie zablokują?
<laughs> Będzie musiał cenzurować.
Przecież, przecież mówiłeś, że
Przestań, kurde.
No wiem, ale zawsze
Oho.
to do ciebie.
można... Co tak? O!
Ale to on dzwoni.
Świeczkę zgasił. Dobrze.
A, a wracając, to chodzi mi o to, że kurde, tak to jest jak, wiesz, baby se robią co chcą i później krzyczą, o dyskryminacja, dyskryminacja, już to tak wywindowało do takiego poziomu, że kurde mogą sobie na golasa latać na YouTubie, ale ty jak kurde tak jest na Twitchu, nie wiem, coś ci się na chwilę obrazek włączy, to razu bana dostajesz, kurde.
Dokładnie.
Do tego kurde urosło.
Z drugiej strony rynek gier pornograficznych na Steamie jest ogromny w tym momencie już. Że jakby chcieli to zatrzymać, to już...
<laughs> Ale YouTube to nie jest rynek gier pornograficznych.
Że jakby chcieli to za zatrzymać, to już tego nie, to by się im nie opłaciło. Ty, dobra.
No dobrze, tylko że na Steamie akurat jest jakby oddzielenie zwykłych gier od gier pornograficznych, bo musisz tam nawet przez głupi swój wiek powiedzieć, ile masz.
Dobra, kurwa. Który cwaniak, który cwaniak czwartą latarkę zabrał? Czy były trzy tylko?
Na, na, na mnie nie patrz, ja mam ciągle jedną i tą samą.
Nie wiem, mnie jak może zabili, to nie wrzuciłem.
Co zaś? O nie. Nie, tu leży jakaś. Nieważne. Coś mi wyrzucił.
Weź, weź tą śre-, weź tą średnią.
Nie, bo ja już ze świeczką skończyłem. Zrobił się quest ze świeczką, zrobił się.
Weź ktoś motion, motion sensora.
Dobra, jazda, ja biorę kamerę.
Dobra, wezmę.
Ja mam sticksy.
Co tam jeszcze jest? Dobra. Aparat wezmę, może mu zdjęcie cyknę.
Ja też mam aparat.
No wiem, wiem. A to jak będzie migał, nie? Czy coś.
Dobra, w końcu widzicie coś, widzowie.
Tak, no to tak. Tu, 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 tu.
Attack on Titan.
A tak. Oho, dwójeczka.
Dobrze, nagrywa się w czterdziestu trzech F P S-ach.
No dwójeczka, bo w kiblu jesteśmy. Dwójeczka, kurde, w kiblu jesteśmy, wszystko jasne.
O, cholera.
O, ale tylko tu, tą tupę sra. O, o, oj sobie poszedł.
Show yourself.
Kill me.
Czemu światło ktoś zapala, że to on zapala? Show yourself.
Zamknij też. Sobie nie życzę. O, piątka.
Kurwa, piątka.
Tak?
No.
A orby sprawdziliśmy?
Się położy.
Nie
O, teraz widać piąteczkę.
Give us a sign.
A tak.
Fingerprintsów żadnych nie było.
Ty, to lustro jakoś tak nie działa.
A te lustra za...
Lol.
A te lustra zawsze dziwne były.
Nie idzie. A to z Bloody Mary nie działa, nie? Bo to, to był chyba jakiś easter egg, ale nie wiem.
E, kiedy, kiedyś działało na pewno, teraz to nie wiem.
No to dawaj, do it.
Nie działa na pewno.
Ale to chyba, ale to chyba samemu trzeba we, wejście, wyjście, wyjście, ja spróbuję.
No, chodź, chodź, idziemy, idziemy. Maćka
Dobra, uwaga.
Kill him.
zabijemy, chodź. Kill him.
Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary. Kurwa! Wypuśćcie mnie stąd!
Co ci?
Ej, nie wiem, czy to, nie wiem, czy to przypadek, ale jak trzy razy powiedziałem, to się pojawił.
To czemu zdjęcia?
<laughs> Dobra.
A, bo nie masz aparatu.
Grzesiek.
O!
Orby.
Powodzenia.
Orby są.
Co? Co?
No dawaj. No, miałeś
Orby są.
Co ja?
sprawdzić, no gościu. Tak, o ty nagrywasz.
Co? Bloody Mary, Bloody Mary, Bloody Mary. Żegnam.
Działa!
Spokojnie jest na mnie. Nie, Maciek, chodź tu gnoju.
Ja pierdolę.
Niech ciebie zabije, nie mnie. Zrobiłem mu zdjęcie.
Powolniłem go piksami, uciekamy.
Dobrze. Dzień dobry.
No i chuj. Mam tu wyjście na zewnątrz na szczęście blisko. Coś czujesz, do mnie idzie. Nie patrzę się w niego nawet. Ktoś, ktoś zginął? O kurwa.
No było... No było forty forty.
Kto zginął?
Za, Zagor nie żyje.
O, to chuj.
A, ale przynajmniej wiemy, że działa.
Nie wiem, czy działa w sumie, to mógł być random.
Masz zdjęcie?
Co tam?
Masz zdjęcie czy nie?
Sagor zrobił ponoć.
Jeszcze tylko zdjęcie, zdjęcie tylko zostało, nie?
To nie zrobił!
Bo orby są.
O nie! Nie zrobił zdjęcia? Zrobił zdjęcie!
Zrobił zdjęcie. Pośmiertnie, dobra, M V P.
Nie, nie, przed śmiercią jeszcze, jak się zrespił do, dokładnie, to mówił, że zrobił zdjęcie, wiesz? Jak się zrespił.
M V P, dobra, jest.
Ty, nie, nie widać nic na tych zdjęciach, fajne zdjęcia.
Ale, ale wiemy, że działa. Zabrałem jego aparat.
Czemu sobą masz tyle sanity? Wziąłeś pilsy?
Nie.
A bo mnie, ja przy duchu byłem też. On się przy, przy mnie zrespił. Czekaj, to jest freezing, orby i tyle, ta? A, i gada.
Jinn.
Tak, tak, gadał, gadał.
Gadał? A, no to ja się pytam, kto te światła zapala?
Gadał, gadał, kill.
Zaraz, zaraz.
No a to akurat ja zapaliłem.
To jaki dżin? Freezing, orby i box.
Co?
Mara.
Jaki freezing?
Nie było freezingu?
Jaki freezing?
M F pięć. M F pięć.
E M F pięć, dobra. Dobra, ale to nie tylko ty zapalałeś światło, bo ciebie nie było, jak to na korytarzu się zapaliło potem. Jeszcze raz. I w pomieszczeniu w ogóle. Dobra. Mamy.
Dobra, zaz zaznaczyli. To jest spadamy stąd. Czarny narkoman łuta pilsy.
Jakiś dżin tu jest.
No i
Ja myślałem, że Maciek stankuje, kurde. A to on uciekł, no.
dobrze, za mną nie biegł. Ja nie miałem gdzie uciekać w lewo.
<laughs> To, to było forty forty, kogo zabiję.
Jak się zabił i tak się go
Trzeba było szybko powiedzieć, jakie itemy wrzuciliście, to lepiej, żeby zginął ten, kto mniej rzucił.
Ach.